This is fucking awesome. This is fucking awesome.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Krzysiekwer, a to kolejny odcinek z gry Gothic. Jak już widzicie, jestem cieniem. Niestety nie udało mi się tego nagrać ze względu na to, że jak nagrałem odcinek, czyli jak powracałem z kopalni, wbijając level przy okazji, poszłem nauczyć się jednej złodziejskiej metody, co pozwoliło mi wejść do zamku. Nagrałem to wszystko i okazało się, że dźwięk, mój głos jest za cicho, dlatego nie mogłem wypuścić tych odcinków. Więc w skrócie wam powiem, co się działo od ostatniego czasu. No to wyszliśmy z kopalni, poekspiłem trochę. Niedaleko kopalni, gdzie były czarne gobliny, topielce i jaszczury. Niedużo ich było, ale pozwoliło mi to wbić level. Wróciłem tutaj do starego obozu, poszłem nauczyć się umiejętności złodziejskiej, nie szłem walczyć na arenie. Poszłem do Diego, spytałem się, jak tam z opinią w obozie. Był nowy zapis w dzienniku, więc wiedziałem, że już mogę wejść do zamku. Wbiłem do zamku, pogadałem z kilkoma ludźmi, z głównodowodzącym też pogadałem i tak zostałem cieniem. Potem pozbyłem się połowy ekwipunku, śmieci i poszłem po trochę bryłek rudy tam, jak widzicie przede mną, a bo tam podejdę kawałek, taka kuźnia ta jakby. Tu podeszłem i zebrałem od niego rudę. Poszłem kupić lepszą zbroję jeszcze, która ma przed bronią aż 40. Teraz udajmy się do magów, bo to jest głównym naszym celem.
Witaj.
Witaj, magu.
Niech Innos zawsze macie w swojej opiece. Zajmuję się sprzedażą magicznych artefaktów i mogę ci pokazać, jak zwiększyć twoje zdolności magiczne.
Szukam arcymistrza magów ognia.
Zgłoś się do Miltena, a teraz znikaj. Witaj.
Co powinienem zrobić, żeby zostać magiem?
Porozmawiaj z mistrzem Corristo, jeśli znajdzie czas.
Dobra.
Poszukuję magicznych ksiąg.
Co on tu ma? Monety, to nic warte nie ma. Trochę mikstur, to potem się uda. Światło. Ogniski pocisk i uzdrowienie. Dobra, to nic nie chcę. Koniec. Torres Rodriguez. Chyba tak się to czyta.
Witaj, przyjacielu.
Szukam arcymistrza magów ognia.
Zgłoś się do Miltena. On się zajmuje kurierami.
Ojej, idź. Tego jeszcze ominimy. Zobaczmy, czy ktoś tu jest. Nie, nikt tu nie stoi, więc... Do Miltena.
Nie wolno ci przekroczyć progu tego domu bez pozwolenia mistrza Corristo.
Szukam arcymistrza kręgu ognia.
Chodzi ci o Corristo? Czego od niego chcesz?
Mam list dla arcymistrza.
Jesteś posłańcem z zewnętrznego świata?
Tak, jakiś mag dał mi to pismo, zanim zrzucono mnie na dół.
Pokaż to pismo.
Oto i ono.
Ależ ten list zaadresowano do Xardasa.
Co w tym takiego niezwykłego?
Xardas już od dawna nie jest sługą Innosa. Opuścił nas wiele lat temu i zwrócił się w stronę czarnej magii. Mieszka w wieży w samym środku terytorium orków. Chyba całkowicie poświęcił się swoim badaniom. Xardas próbuje na własną rękę dowiedzieć się, co poszło nie tak przy tworzeniu bariery. Zaczekaj tu na mnie, niedługo wrócę.
Ojej, czyli będę tu czekał, aż przyleci? No, trochę to trwa. No i sobie poczekamy tutaj na niego. Mam nadzieję, że się... O, nie, nie zbugowała się gra.
Corristo jest niezwykle uradowany. Powiedział, że możesz iść do Toreza i wybrać sobie nagrodę.
Torres, Torres, Torres.
Gdzie znajdę tego Toreza?
W ciągu dnia znajdziesz go pewnie przed świątynią. Noc spędza w środku, jak my wszyscy, ale tylko magom wolno wchodzić do świątyni, więc możesz z nim porozmawiać jedynie za dnia.
Dobra.
Do zobaczenia!
To idziemy do Toreza. No właśnie, z nim już gadałem.
Witaj!
Ten tak.
Przysyła mnie Corristo. Przyniosłem mu list z zewnątrz i mam sobie wybrać nagrodę.
Wyświadczyłeś nam wielką przysługę i otrzymasz każdą nagrodę, jakiej zażądasz.
Co tu mamy? Dobra, dajmy pierścień siły.
Wezmę ten pierścień siły.
Tak jak się spodziewałem. Proszę, oto on.
Dobra, koniec. Gdzie ten pierścień? O. I mam siły już ile? 85. A mogę tam... Zapiszmy sobie, bo nie wiem, czy tam mogę wejść. Zapiszmy tutaj. Mogę wejść.
Wszystko w porządku?
A, to z nim dużo nie pogadałem.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Koristo.
Witaj. Co ty tu robisz? Nie masz tu czego szukać. Precz.
No, no. To żem z nimi pogodą. O, tu ktoś jest.
Witaj.
Ja nie mogę z nimi, nic nie mogę gadać. Zaraz obczaję, jakie misje mam. Jest tu ktoś? Nie, ale nie okradam. Kurde. N chyba było. Co się dzieje na bagnach? Nowy pasażer dla Fiska. Co to jest nowy pasażer dla Fiska? Pasera, aha. Dobra, no to idę do bractwa. Którą mamy godzinę? 10:53, dobra. To tak prawie.
To się już więcej nie powtórzy.
Albo mam pomysł jeszcze, jedno miejsce odwiedzimy. A mianowicie arenę. Odwiedzę arenę i zobaczę, jak mi pójdzie na niej. Zobaczymy. Dobra, tu zapiszę sobie. Na trzecim save'ie. Save'y się lubią crashować, więc wolę każdy na nowym save'ie.
Wyzywam cię na
Ty? Do...
Dobra, każdy wie, co tu oni powie, bo pierwszy raz.
Powiedz.
A poza...
Dobra. Trzeba było go rozłościć, żeby wszedł z nami na arenę. O!
Zwycięzca bez dwóch
Następnym razem wylądujesz w piachu.
WTF! OMG, on ma dobre kombo. Dobra, olał to pies. Lećmy do tego obozu. Oj, ciu. To z Kirko tym bardziej nie mam szans. Ale przynajmniej... Znaczy ja nie widzę tu nawet różnicy z tego, co on mnie bił. Wcześniej mnie tak samo bił. To jest wszystko najgorsze. Na trzy hity mnie mają i to jest to. Bym spróbował siły z orkiem, ale wątpię, że dam radę.
Nie pamiętam, kiedy kolejny rozdział był, bo dalej jestem chyba w pierwszym, albo w drugim. Pierwszym, bo to był podróż do starego obozu. Nie wiem, kiedy kolejny rozdział. Chyba że zaś coś źle robię. Oj, tu żeby tylko ominąć tego potwora. O, w lesie nie pada. Oj, co to było? Tekstura się... Oj, chciałem go ominąć, a prawie na niego wchodzę. Wolę nie próbować z nim walki. No pójdę do tego obozu bo to do bractwa, czy do... Co się dzieje na bagnach? No. Co się dzieje na bagnach? Co ja robię? Się dowiedzieć wszystkiego. Mam. No zobaczymy, co tu będzie, co tu będzie. Nie da się tu za szybko wyekspić, bo jak wszystko jest wytępione już. Jeszcze zębacze bym mógł potępić. Teraz może by mi lepiej z nimi szło. No. Możliwe, bo najlepiej jest z miecza bić. W dół nie będę skakał. Najlepiej zębacze z miecza bić, bo mam dużo większe obrażenia. Zręczność, no nie opłaca mi się tu pakować ze względu na to, że strzały jest ograniczona ilość. Niestety. Musiałbym wszystko wykupić i tak mi braknie, bo nigdzie nie znajduję ani nic. Mały ten świat w sumie jest. A dużo walki, więc wolę wręcz.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Ludzie z...
Cieszę się, że cię widzę. Mam dla ciebie wiadomość.
Mam nadzieję, że dobrą.
Nasze bractwo przygotowuje się do wielkiego wydarzenia.
Jakiego wydarzenia? Planujecie ucieczkę?
Guru próbują skontaktować się ze śniącym, ale potrzebują czegoś, co zjednoczy ich duchowe siły.
I co dalej?
Poszukują magicznego artefaktu, kamienia ogniskującego.
Czemu miałbym być tym zainteresowany?
Porozmawiaj koniecznie z jaśnie oświeconym Y'Berionem. To twoja wielka szansa, żeby spojrzał na ciebie łaskawym okiem.
Gdzie mogę go znaleźć?
Idź do świątyni. Bardzo rzadko ją opuszcza. Pewnie w tych zimnych ruinach czuje się bliżej śniącego niż gdzie indziej.
Dobra.
Niech śniący
Przed chwilą się pytałem, kiedy będzie kolejny rozdział, w którym rozdziale jestem. I idealnie przyszłem na obozu, jestem w rozdziale drugim. Mam nadzieję, że tak jak w dwójce się wszystko odnowi. Będę miał znów pole do popisu.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Może on mi coś powie teraz, jak się mam...
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Mam już dość tej...
Nic mi nie powie. Dobra.
Tak długo.
Na samą górę. Ciekawe, czy mnie tu w ogóle wpuszczą.
Stój! Na świątynne wzgórze można wejść tylko za pozwoleniem któregoś z guru.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Przysyła mnie nowicjusz Lester. Chciałbym ofiarować moje usługi Y'Berionowi.
Znam Lestera, można mu zaufać. Możesz przejść.
O. Idealnie. Gdzie on tu będzie? Gdzie on tu będzie? Tu nic ciekawego nie ma. O, tam ktoś stoi. Dwóch stoi. Dwóch tam jest. Ten też ma kobietę.
Odejdź. Nie wolno ci ze mną rozmawiać.
Witaj, mistrzu Y'Berionie.
A, przypominam sobie twoją twarz.
To niemożliwe. Nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy.
Ale myślałem... Ach, czego sobie życzysz?
Słyszałem, że czegoś szukasz.
Zgadza się. Potrzebujemy magicznego kamienia ogniskującego. Miał go dostarczyć jeden z nowicjuszy, niejaki Nyras, ale do tej pory nie wrócił. Mógłbyś dowiedzieć się, co się z nim dzieje.
Dlaczego ten kamień jest taki ważny?
Ten magiczny artefakt zogniskuje duchową siłę naszych braci. To jeden z 5 kamieni ogniskujących, które posłużyły magom do utworzenia bariery. Jedna z moich wizji objawiła mi zastosowanie kamienia.
To musiała być niezwykle ciekawa wizja.
Zesłał mi ją sam śniący. Dzięki kamieniowi ogniskującemu będziemy mogli nawiązać z nim kontakt.
Gdzie powinienem zacząć poszukiwania?
Po wyjściu z obozu skręć w prawo i wejdź na strome zbocze. Idź przez las, dopóki nie dojdziesz nad brzeg morza. Tam znajdziesz kamień ogniskujący.
Przyniosę ci ten kamień ogniskujący.
Weź tę mapę. Zaznaczono na niej położenie kamienia.
Dobra, jeszcze w jedno miejsce chcę dojść tutaj. Do jednego gościa. Trochę ciemno pewnie to będzie w tym momencie. Ale tego już nie zmienię. Oj! Klikłem sobie. Dobra, schodzimy trochę niżej.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Dobra. Ten ze mną nie pogada. A ja chcę iść tam do tego gościa, bo tu widzę, że to zbieractwo się mi nie skończyło. Chcę z nim pogadać. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Ten, co chciałem od niego przepis. Ej, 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 ej! Zarąbiście. Nie ma to jak spaść z drabiny. Jeszcze jeden taki upadek i nie przeżyję tego. O, dobra. Ojejciu. No, sprawdźmy, jak to uzdrowienie działa. Aha, nie mam many. A mana, to jest bonus mana, jejciu. Bonus mana, bonus PZ. Dobra, lećmy dalej. Nie zapisuję jeszcze, może się nie skraszuje gra. Tędy chyba dojdę tam.
Takie sprawy załatwiało się inaczej.
A tak, tu jest Kalem to się nazywał gościu. Co to jest?
Czego chcesz?
Jeśli myślisz, że...
Przynoszę codzienną porcję ziela.
Daj mi to. A teraz zejdź mi z oczu.
A...
Czego chcesz?
Przyniosłem ci wnętrzności pełzaczy.
Wspaniale. W nagrodę możesz sobie wziąć jeden z moich najlepszych wywarów.
Jakie eksperymenty przeprowadzasz?
Moje badania dotyczą spraw, o których nie masz najmniejszego pojęcia, chłopcze. Więc przestań zawracać mi głowę.
No dobra.
Do zobaczenia.
Oby śnio...
Już wiem, jak tą recepturę trzeba było zdobyć. Gdzie ten gościu, co tu był?
To nie mój problem.
To, bo nie wiem, czy mam handlarz zielem, receptura bractwa. Ja miałem go tu okraść.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Z tego, co pamiętam. No dobra, no nic. Popatrzmy jeszcze w ekwipunek. Mapę mi dał gość.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Wierzyć we wszystko.
Mam wyjść na górze. Ale ja tam byłem.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dobra, idźmy kawałek jeszcze. Zobaczymy, co kawałek dalej będzie. Ja bym najlepiej stąd chciał zeskoczyć, a gdzie najniżej jest, to nie wiem. To było nisko. <laughs> Skocz! Ojeju, trzeba iść naokoło. Miałem się dowiedzieć, co się dzieje w bractwie. Ale to też później. Później się tym zajmiemy. Oj!
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie ma to jak pływać w bagnie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
A już wiem. Chow tą broń. Dobra. Wiem, co mniej więcej się tu, co tu za misja jest, co się dzieje w bractwie. Dobra, to w tym miejscu myślę, że odcinek skończymy. W następnym zobaczycie dalszą drogę w stronę kamienia ogniskującego. Jeszcze popatrzę, czy się jakieś potworki tutaj zrespiły na nowo. Zrespiły się, juhu! To będzie co bić. A więc w przyszłym odcinku będzie też trochę zabijania tych potworków. A jeden się zrespił, to nie wiem, czy jest się co cieszyć. Będzie zabijanie trochę potworków, dojdziemy dalej. On tu też jakiś się zrespił. Dojdziemy dalej i znajdziemy, poszukam ten kamień ogniskujący i zobaczymy, co dalej będzie się działo. No, to dziękuję za oglądanie. Jeżeli filmik się podobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę, a jeżeli chcecie być na bieżąco z filmami, zapraszam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się, cześć!